Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, jak widzicie po tytule, dzisiaj zapraszam Was na recenzję. Dawno u mnie takiej typowej, gadanej recenzji niewlogowej nie było. Natomiast zaczęłam czytać jeden tytuł. Ten tytuł zrobił na mnie dosyć dobre wrażenie, jednak ma kilka minusów, o których również chciałabym powiedzieć i chciałabym, żeby ten tytuł dobrze wybrzmiał i żeby poświęcić mu wystarczającą ilość czasu. Stwierdziłam więc, że taka gadana recenzja to będzie najlepsze, co dla tego tytułu możemy w tym momencie zrobić, skoro już vlog nie powstał. A więc dzisiaj będziemy o tej książce mówić, o książce Rywalka. Powiem, dla kogo ona jest, jakie ma błędy, ale również jakie są jej mocne strony. Lecimy. To, co mi się bardzo podoba w tej książce, to to, że mamy tutaj bardzo mało bohaterów, obracamy się w takim właśnie wąskim gronie. Historia opowiada o Emilii i Adamie, jest to para, poznajemy najpierw Emilii i w zasadzie towarzyszymy jej na początku tego nowego związku, na początku tej nowej relacji. Te pierwsze strony to są takie strony, które na myśl przywodziły mi, słuchajcie, taką komedię romantyczną. Tam się działo tak spokojnie, trochę rozrywkowo, było ciekawie, ale jeszcze właśnie nie czułam, że coś tam złego może się wydarzyć. Bardziej po prostu dobrze się bawiłam i korzystałam z tej lektury. Dopiero z czasem to napięcie zaczyna narastać w momencie, kiedy ten związek Emilii z Adamem faktycznie na dobre się rozkręca. Adam ma jeden taki mocny minus, <laughs> bardzo mocną negatywną cechę, a mianowicie swoją mamę, Pamelę. Pamela jest istotą niesamowitą, istotą nieziemską, roztaczającą wokół siebie czar, wszyscy ją lubią, natomiast ona bardzo nie lubi Emilii i bardzo szybko zaczyna jej to okazywać. I to jest taki rodzaj kobiety, to jest taki rodzaj bohaterki, która wzbudza niesamowite emocje. Mamy tutaj i szczęście, mamy tutaj właśnie ten fajny początek relacji, dobrze nakreślony, fajnie zobrazowany, ale mamy też złość, niesamowitą złość. Ta książka mnie zdenerwowała. Miejscami po prostu chodziłam bardzo zdenerwowana i bardzo szybko chciałam przeczytać, dowiedzieć się, jak to się skończy. Ta książka ma dwie świetnie wykreowane bohaterki. Jest to Emily i jest to Pamela. I tu jest pierwszy minus, ponieważ niestety Te postacie drugoplanowe nie zostały pokazane aż tak dobrze, nie zostały tak dobrze wykreowane, tak dobrze zobrazowane. Autorka bardzo skupiła się tutaj na Pameli. Adam według mnie nie jest postacią dobrze wykreowaną. Autorka tak skupiła się na Pameli, tak skupiła się na Emilii, że troszeczkę ten Adam zszedł na dalszy plan. I z jednej strony no super, no bo Pamela jest faktycznie zapadająca w pamięć i myślę, że z wieloma czytelnikami zostanie na dłużej. Tak, no niestety Adam już taką postacią nie jest, więc to zdecydowanie na minus. Podoba mi się to w Emilii, że ona jest trochę zadziorna. Fajnie, że autorka właśnie zrobiła ją w taki sposób, że ona potrafi postawić trochę na swoim i to mi się bardzo podoba. Co natomiast w Emilii nie podobało mi się to, że ona na początku tak trochę przyspieszała ten związek. Nie pozwoliła temu wszystkiemu tak płynąć ze swoim rytmem, tylko właśnie chciała jak najszybciej i poznać tą rodzinę swojego wybranka i tak dalej, więc to trochę na minus. No i dochodzimy do najważniejszego pytania, czyli dla kogo jest ten thriller? I tutaj muszę zmartwić wszystkie osoby, które już trochę kryminału, thrilleru, trochę tych książek okołogatunkowych mają za sobą, ponieważ Rywalka jest dobra na początek z gatunkiem. Natomiast jeżeli już trochę książek przeczytaliście, to uważam, że ten tytuł, oprócz tego, że da Wam dużo emocji podczas lektury, to w zasadzie Was nie zaskoczy. To zakończenie zaskoczy osoby, które dopiero zaczynają z thrillerem, ale osoby, które już pewne schematy znają, no niestety zaskoczone w mojej opinii nie będą. No i teraz tak, ja się przy tym tytule bardzo dobrze bawiłam. Do pewnego momentu bawiłam się świetnie. Ta książka mnie wciągnęła. Sprawiła, że miałam taki przekrój różnych emocji, że nie wiedziałam, komu do końca ufać. I to było bardzo dobre. Natomiast zakończenie było dla mnie bardzo przewidywalne, bardzo. I co więcej, ja zanim jeszcze zaczęłam czytać tę książkę, to ja się właśnie obawiałam tego, że ja już na początku wiem, w którą stronę to pójdzie. I dokładnie tak jak ja myślałam, tak było. I starałam się tego nie rozkminiać i trzymałam mocno kciuki za to, żeby móc Wam teraz powiedzieć, że ta książka jest po prostu genialna. I ona byłaby genialna, gdyby to zakończenie mimo wszystko było inne, gdyby tam zadziało się coś innego. Natomiast w tym momencie, w takiej formie, w jakiej ona jest, ja mogę ją polecić osobom, które nie mają za dużego doświadczenia z thrillerami, z kryminałem, które jeszcze nie wsiąknęły dobrze w ten gatunek, które dopiero go poznają, ponieważ Rywalka będzie dla takich osób idealna. Nie czytajcie też do końca tego opisu, może tylko kawałek, może tak po prostu rzućcie okiem, ponieważ uważam, że on też zdradza za wiele. Podsumowując, moi drodzy, znajdziecie tutaj świetną antybohaterkę. Pamela jest cudowna i na długo zapada w pamięć. Znajdziecie dobrze wykreowaną Emily, znajdziecie właśnie wąskie grono, wśród którego toczy się akcja, a wiem, że dużo osób bardzo lubi takie thrillery. Jeżeli znacie gatunek i też lubicie, to też nie odradzam Wam Rywalki, bo tak jak mówiłam, ja przez większość książki naprawdę świetnie się bawiłam i ona wzbudza masę emocji, a o to też w thrillerach chodzi. Więc ta książka stoi emocjami, ona tak wewnętrznie czytelnika denerwuje, ale to zakończenie. Wydaje mi się, że właśnie to zakończenie Was niestety zawiedzie. Dajcie znać, czy czytaliście Rywalkę, czy polecacie i jeżeli tak, to komu i czy sprawdzi się na początek przygody z thrillerem. Dziękuję, że dzisiaj byliście ze mną, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!